Nakazy, zakazy i sugestie. Gramatyka dla każdego szóstoklasisty.
Must versus have to. Must.
Musieć. Wewnętrzna potrzeba.
Have to.
Musieć. Narzucony obowiązek. Jeśli sam czujesz, że musisz coś zrobić, użyj czasownika.
Must.
Jeśli ktoś lub coś każe ci coś zrobić, użyj.
Have to.
Zarówno jak i łączą się z bezokolicznikiem, czyli zwykłym czasownikiem w podstawowej formie na przykład.
Must. Have to. Watch. I must clean my room today. I'm tired of this mess.
Mówiący sam narzuca sobie obowiązek. To jego decyzja.
You must see this new film. It's amazing.
Silna rekomendacja lub przekonanie mówiącego.
He must talk to the teacher about his grades. He's really worried.
Mocne odczucie mówiącego, że to niezwykle ważne.
I have to clean my room. My parents told me to do it.
Obowiązek narzucony z zewnątrz.
We have to wear a uniform at school. It's the rule.
Zasada wprowadzona przez szkołę.
She has to get up early tomorrow because the bus leaves at seven A M.
Poranne wstawanie wynika z rozkładu jazdy autobusu. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnej części.